Witam wszystkich serdecznie po świętach, jakże mi was brakowało, jak mi brakowało nagrywania, ale w święta trzeba odpocząć, trzeba się e, trochę zrelaksować. Zapraszam was więc na mecz aktualnie z Copenhagen Games, chyba tak, no turniej rozgrywany w Kopenhadze. Naszym e, graczem jest... <laughs> Przepraszam, panowie grali na lanie, siedzieli obok siebie. Tak więc Grubby mówi, że noga T L O, który tutaj gra, trzęsie się, tak mocno się trzęsie, że aż temu monitor lata, tak więc gracze to LiquidTLO, gracz z Niemiec, jego przeciwnikiem jest Grubby, to jest specjalna technika trzęsącej się nogi. Mapa Shakuras Plateau i nowa mapa Shakuras Plateau. Yy, mam dla was dzisiaj dużo gier, dużo będę dzisiaj nagrywał, będę je wysyłał calutki dzień i mam nadzieję, że każda z tych gier zostanie obejrzana przez taką samą ilość osób, a nie przez małą ilość. Zanim to się wszystko zacznie, ze dwa ogłoszenia parafialne. Pierwsze, najważniejsze, siódmy, ósmy maj dokładnie. Jest to data, którą, którego, jest to data odbycia się turnieju setnego <laughs> nie setnego, tysięcznego turnieju z okazji zdobycia tysiąca widzów, bo myślę, że wtedy już ich y, będzie. I wtedy będziemy grać dwa dni, dwudniowy turniej, ale wiadomości o tym dokładnie co i jak będzie więcej, jak wejdziecie na moje konto Facebooka, na świecie lubię to, to pokażę wam się coś tak fajnego jak nagroda, która jest do zdobycia. Jeżeli wam się podoba, to naciskajcie, że ją lubicie, a ja po raz kolejny nie zamknąłem tego wszystkiego, trzeba pozamykać. No, wracaj, wracaj. I już gramy dalej. Panowie zespawnowali się jeden obok drugiego. Może to się skończyć jakimiś dropami. Powiem szczerze, że bardzo lubię obu tych graczy za to, że nie grają w sposób zawsze taki bardzo mocno standardowy. Jak to się mówi o The Little One, że jest showmanem i tak jest. Jest też bardzo dobrym graczem. Gra aktualnie Terranem. Nie wiem, czy grał randomem i wylosował mu Terrana, czy też nie, bo jest jednym z nielicznych graczy, którzy grają randomem czasem na turniejach, ale ten może być trochę zbyt ważny. I już Grubby nie chce pozwolić przejąć wczesnej ekspansji. Niestety jego probka zginęła, ale to nie ma dużego znaczenia, bo LiquidTLO może zawsze właśnie ekspansję postawić obok i przelecieć. Yy, S C V sobie tutaj sprawdza, co się dzieje. Zelocik wyskoczył, Cybernetic Core jest, Warpgate Technology jest w drodze. Chyba już wam to kiedyś mówiłem. Patrzcie, jak tutaj fajnie Grubby zatrzymał tym pylonem, żeby tylko te S C V utłuc jak najszybciej. Ach, nie udało się, tutaj wyszła e, cała masa tych jednostek i... I coś mówią, że to nie jest Warcraft trójka. No cóż, <laughs> Yy, właśnie, Grubby grał w Warcrafta trójkę, był bardzo, bardzo dobrym graczem, bardzo dobrze znanym. Yy, jeszcze ma problem do końca, powiedzmy, z mechaniką gry, bo jest yy, strategie i pomysły ma ciekawe. Jeszcze do końca musi opanować po prostu mechanikę z Tarcrafta, ale idzie mu to z meczu na mecz coraz lepiej. No i nie wiem, komu tutaj kibicować w tym meczu, chyba będę po prostu grzecznie, normalnie komentował, bo jedna i druga strona jest ciekawa. Z jeden Zelot, jeden Stalker, trzeba teraz trochę mikrować, jeden Marines zginął, zginie za chwilę drugi. Czy się uda ten atak? No nie do końca, dwóch Marinesów za jednego Zelota. Teoretycznie wyszło tak samo. No, zmusiłby T L O, zmusiłby Grubby T L O do postawienia bunkru. Teraz jeszcze tutaj krąży ten Stalker. Zobaczmy tak zwany spamometr. Nie, panowie nie spamują A P M-em. I dalej, kolejne jakieś ogłoszenie miałem, tak, takie, że te S C V za chwilę zostanie zabite. Kolejna sprawa jest taka, mam nadzieję, że spotkamy się dokładnie w takim samym gronie, w jakim się rozstaliśmy, że nikogo nie zabrakło, że wszyscy wrócili zdrowi i cali z tych świąt, bo osobiście jak oglądałem ostatnio wiadomości, to mnie krew zalewała, dwa tysiące pijanych kierowców złapano, po prostu poobcinać im jedno z genitaliów i byłoby po problemie. Teraz Marinesy atakują. Stalkery pilnują, no jak się schowa do bunkra, to już nie ma co podchodzić, będą, będzie teraz takie zamknięcie. Jak widzicie, jestem bardzo negatywnie nastawiony na kierowców, którzy y, prowadzą oraz spożywa, wcześniej spożywają alkohol, a potem prowadzą. Jeszcze bardziej jestem wkurzony, jak obok siedzi żona, która ma prawo jazdy i jest trzeźwa. Ale dobra, to już nieważne, po prostu mój taki mały, moja taka mała rzecz, która mi po prostu odbija w każde święta. Stalkery pilnują, czy nikt nie próbuje tutaj wyjść. Nawet jakby ktoś próbował wyjść, to bardzo szybko można tymi stalkerami uciec, bo to są najszybsze jednostki lądowe dla, yy, dla protosów. Yy, cztery baraki. No i coś tutaj lekko przycięło. Cztery baraki są, rafineria raz, jest faktorka u góry. Czy będziemy mieli Medic, Marauder and Marine? Tego jeszcze nie wiem, może będą czołgi do tego. Tu chyba jest miejsce na dodatek, tak mi się wydaje, że jest. No i czekamy, co jedna i druga strona zrobi. Dużo gazu, parę sentry siedzi, jest Robotic Facility przyblokowane w tym momencie jest Grubby. Oj, niegrzecznie, nieładnie, tutaj jeszcze stalkery sprawdzają, co się dzieje. Nie powinno dać się przyblokować na tym poziomie gry. Może schowam już to. O, jest, schowałem. Jedna rzecz, która tutaj nie do końca mi się właśnie podoba, że późno ten obserwer... Gdzie jest ten obserwer? Jest ten obserwer? Trochę późny jest ten obserwer tak naprawdę.
Yy, trzy razy Starport, któż by nie lubił trzy razy Starport. Yy, tu powinien pilnować Grubby, czy nic mu nie próbuje wlecieć, bo może być trochę za późno. Potrójny Starport, no to jest ciekawe, co będzie chciał wykombinować T L O. No raczej nie da rady z <laughs> trzech Starportów jechać cały czas na reaktorach. Trochę za mało gazu tego wszystkiego będzie i dalej jeden Stalker sprawdza, co się dzieje. Co on tu kombinuje? No jest może Mass Raven, o jakże przyjemnie by było. To też będzie dosyć ciężkie, ale po dwu-, drugi jest Tech Lab. Mass Raven byłby przyjemny. Widzimy, że jest Thermal Lens, czyli Kolos również będzie w drodze. I co tutaj The Little One postawi? Czy postawi reaktor, czy może nic, może Wikingi będzie produkował z tego? No na razie nic nie robi. Jest pierwsze Banshee, upgrade'y są jakieś, nie ma, na razie jest drugie Banshee, tak więc aktualnie będzie szedł w Banshee gracz z Niemiec. Stalker próbuje jeszcze pojedyncze jednostki tutaj wykończyć i mu się to udaje jak najbardziej, a Grubby idzie w... no wygląda na to, że idzie w Kolosa. Dziesiąta minuta, nic większego się nie dzieje, dwa Kolosy są już w drodze. Wikingi, nie Wikingi, a Banshee już są produkowane namiętnie. Kolejne, kolejny Banshee, tak więc wygląda na to, że będzie jeden Raven i Mass Banshee i to będzie bardzo fajna zagrywka, gdyż ten Raven będzie pilnował, czy nie ma jakiegoś obserwera. Jak będzie jakiś obserwer, podbiegnie cała tutaj kompania Marinesów, rozwali go, potem Marinesy się wycofają, a Banshee będzie atakować przeciwników. Trzeba pogonić tego Stalkera, żeby nie widział, co się dzieje. Chyba obserwer zauważył, tylko nie zauważył dokładnie, jakie to są jednostki. Coś zauważył na sto procent Grubby. Postanowił zaatakować i się pozbyć przeciwnika jak najszybciej. Im dłużej by zwlekał, tym gorsza byłaby dla niego sytuacja. Banshee jest, ale nie mają jeszcze Cloakfielda, więc do końca właśnie nie rozumiem, czy by zapomniał o tym Cloakfieldzie The Little One, czy woli mieć większą armię. Force Fieldy blokują uciecz, drogę ucieczki Marinesom, jest Kolos. A ja mam jeszcze taką sprawę dla osób, które dopiero zaczynają grać w StarCrafta albo będą, czy chciałby, abym zrobił taki, to już byłby stream na żywo, gdzie usiadłbym sobie grzecznie przed kamerką, raczej bez StarCrafta i pokazał trochę, tak opowiedział trochę o grze, co należy na początku robić, czego należy się pilnować, czego wystrzegać. Banshee, yy, Kolosus schował się, Banshee nie atakuje na razie tego kolosa, więc parę strzałów darmowych było. Teraz dopiero został stargetowa, została stargetowana ta jednostka. Musi się Grubby wycofać. Jest jeden force field. Kolos dużo tutaj nie poradzi. Thermal Lens ma, jest już w drodze Cloaking Field. No i czy da radę teraz yy, Grubby się wybronić przed tym, czy nie? Trzeba uciekać przed tymi Marinesami, bo one są w stanie tutaj dużych szkód narobić, kiedy my będziemy rozwalać. Piękny force field, podwójny, uciekać trzeba, Kolos zaraz zginie. I jeszcze czy da radę zabić więcej jednostek? Dużo jest tych stalkerów, będą one się teraz chować gdzieś u góry, gdzieś się tylko da. Jeszcze jeden kolos jest, on świetnie będzie się pozbywał tych marinesów. Wygląda na to, że to starcie do końca wygra jednak chyba Grubby, no ale na pewno wielkich szkód narobił T L O i jeszcze Marinesami wbiega w linię minerałów przeciwnika. Jeszcze jeden chyba Stimpack był, czy też nie, bo już się nie opłacało. Dlaczego te probki się zatrzymały, tego do końca nie wiem. Zobaczmy, jak wygląda jednostki zabite. No ewidentnie więcej zabił yy, Grubby, ale czy to się przekłada na ilość minerałów? No nie przekłada się to na ilość minerałów. Prawie tysiąc minerałów różnicy. Dobrze liczę? Tak, prawie tysiąc. Ostatnio zabłysnąłem świetnym tekstem, że siedemnaście razy dwa to trzydzieści siedem. <clears throat> Jestem po prostu, moja matematyka rządzi. Ale Raven jest. Są kolejne jednostki, jest Cloaking Field. Powiem szczerze, skoro jest ten Raven, przydałby się, żeby się go szybko pozbyć, na przykład y, jakiś High Templar. I High Templar byłby też dobry, żeby pozbywać się y, oczywiście Marinesów. A Banshee też obrywa nawet jak jest zaklołkowane, jeżeli wpadnie w Stormy. High Templar pod tym względem, że po prostu zrobiłby, zrobiłby feedbacka na o właśnie Ravena, a Raven będzie miał na pewno na maksa energii. Jednym strzałem pozbywamy się tej jednostki. Nasz obserwer w spokoju podlatuje. Czy jest w ogóle odpowiednia ilość obserwerów? Yy, nawet jednego nie ma obserwera. No to zaraz się Grubby zdziwi. Ciekawe, czy znał tą taktykę, czy nie. Ja znałem podobną, tylko taką, że były to Banshee oraz Wikingi, co na dłuższą metę w sumie z Marinesami jest to lepsze, bo Wikingi nie są w stanie za dużo zrobić. Teraz podchodzi, jest Cloakfield, no i co teraz robi Grubby? Musi uciekać, nie ma większych szans. Podwójny, bo podwójny Force Field był, ucieka, ucieka, próbuje coś tutaj zrobić, ale nie wydaje mi się, żeby dał radę. Przydałoby się jakaś wieżyczka. Jest w drodze jeden obserwer, jeden to może być o wiele niestety za mało. Templar's Archive również jest. Ta ekspansja zaraz oberwie, na szczęście jest fotokanon, będzie przez chwilę tutaj bronił. Force Fieldy przyblokowały. Teraz zabić tego Ravena, zabić Ravena, jeszcze jeden strzał i żeby Raven padł. To jest bardzo ważne, żeby Raven został zabity. Jest, Raven został zabity. Tak więc jak podleci jakiś obserwer, to przez chwilę będzie trochę spokojniejsza sytuacja. Owszem, może być skan, który się który tym zajmie i jest już obserwer. Teraz skan by się tutaj przydał, no, należy się wycofywać. Dobrze wezwał zeloty Grubby, minimalnie tu wpuścił, ale mimo wszystko T L O jest lepszy w tej sytuacji, ma o wiele większy dochód niż Protoss. Widzimy tysiąc minerałów, to jest naprawdę olbrzymia ilość, a w międzyczasie mamy podwójne Banshee, które harasuje tutaj przeciwnika. Dwa obserwery podlatują, czy da radę zabić tego Banshee? Ach, nie dał rady, niestety. No cóż, ta ekspansja została zabita, jest jeden medivac, który będzie leczył przeciwnika. Nie wyobrażam sobie, żeby jakimś cudem wyszedł z tego wszystkiego Grubby. Jeszcze walczy. Produkuje nawet Arkona, on się przyda, żeby szybciej rozwalać Marinesów. Splash damage oczywiście jest, byłoby fajnie, gdyby udało mu się przejąć część tej armii. Na Stimpacku szaleją Marinesy, trzeba się wycofać, żeby ten Stimpack im się zakończył. Jeszcze tutaj Kolos coś próbuje robić, ale Banshee był feedback na tym Banshee. No i dobrze, szybko jedno zginęło, energia mu się skończyła, musi się teraz wycofywać. Niestety T L O, niestety dla Holendra T L O wpada, szaleje i robi co trzeba. No nie ma tu już większych szans. Grubby, good game, well played. Tak więc jeden do zera w tym momencie jest dla T L O. Nie wiem aktualnie, czy to jest best of five, czy best of three, chyba best of three, czyli do trzech wygranych. No już w każdym bądź razie dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny mecz i przede wszystkim zapraszam też, abyście subskrybowali mój kanał. Dzięki, na razie.